Sadzimy cztery nasionka mister Carrot i trzy na nasionka Tomatrio. Zobaczymy, jakie wyrosną nam mutacje. Mam nadzieję, może mutacje, bo chcę połączyć je tu w tym, tym, w maszynie. Będę miał lepsze. No, więc do roboty. Trzeba, muszę najpierw ściągnąć yy, siedem pól. Raz. O, dobra. Więc włączamy Witch Potion i sadzimy. Jeden, dwa i trzy. Jeden, dwa, trzy. Jeszcze czwarty. Cztery. I teraz idziemy po wodę do sklepiku. O, też mam trochę. Yy, I podlewamy. Yy, ogólnie czytałem wasze komentarze. Dzięki yy, za suba i lajka Jadwiga, bo naprawdę doceniam takie rzeczy. Yy, dodam cię do znajomych za, za nie, po filmie i mam nadzieję, że przyjmiesz ode mnie od razu zaproszenie, bo pamiętam o oczywiście wypragnionym yy, nagrodzie od każdego, ale no trzeba dać, jak się obiecało, to trzeba dać. I też mam nowego newsa z kontem tego, bo dzisiaj do dwudziestej można za Burbaloni dostać eliksir buntowy i za Alterilo Admidroli nasiona mister Carrot, więc się opłaca. Ja tu oczywiście mam więcej, bo ja na update'ach sobie chodzę.
Ale, ale też muszę brać takie rzeczy, no jak za darmo to trzeba brać. I napiszcie w komentarzach, y, czy mnie lepiej słychać niż w poprzednim filmie, bo mam dzisiaj słuchawki. I napiszcie, czy mnie lepiej słychać, czy jeszcze gorzej, bo ja czytam komentarze. Ogólnie to też wziąłem sobie taką kartę. On, jest ona dostępna w kartach Halloween, których już nie zdobędziecie. Ale ja miałem ostatnie i to jest karta poziomu drugiego, która sprawia, że mamy większe jakby, że bardziej nasza potka jest skuteczna, że na przykład właśnie próbując tą potkę będziemy mieli piętnaście razy więcej szans, że wyrośnie nam lepsza mutacja. Oczywiście zdobywajcie wish potionki, bo wtedy można zdobyć bardzo dobre nasionka, które będą zadawały dużo obrażeń. Oczywiście nowe osoby zapraszam do subskrybowania mojego kanału.
A gdzie go dałeś?
Adaś!
W pudełku?
I,
A no widzę.
i, i dawajcie lajki pod moimi filmami, też doceniam takie rzeczy, bo Adaś!
Marek!
Ja nagrywam filmik.
A, a, a mogę zrobić z nim zdjęcie?
Nie. Przepraszam za brata. Yy,
Bo chcę mieć zdjęcie.
Dobra, chodź, bo Marek nagrywa.
Ja chcę mieć zdjęcie.
Nagrywasz? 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 Nagrywasz?
więc no, sorry za brata. Ale no, jeszcze niego nie ostrzegłem. Zaraz nam potka minie. A nasionka też podlejemy i mam nadzieję, że nam wyrosną. Właściwie teraz podleję premium wiaderkiem.
O, to już sekundy są. O, i mamy, patrzcie. Patrzcie, co to jest. Mamy zamrożoną pięćdziesiąt jeden tysięcy obrażeń.
Zobacz sobie.
Nie o to mi chodziło.
No to.
Teraz ogólnie słyszałem, że najczęściej wyrastają zamrożone mutacje. Nie wiem czemu, ale tak jest, no.
Najpierw to sobie załóż, czekaj, proszę. Tak. Pamiętaj, że poczekać, aż wyschnie.
I zaraz podlejemy nowe.
Nie ruszasz.
Kupujemy wodę.
Czekaj.
Podlewamy.
Wiem, czy zrobić? Jest.
Halo. Proszę wyrastać.
Ty.
Oj, mamy kolejną diamond.
Wiem, ale tym jak przytrzymasz, to się...
O kurde, chciałbym jakąś inną mutację. Czy no, zamrożoną.
Nie, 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 bo nie masz karty do tego, wiesz?
Mamy dwa zamrożone mister Carrot.
No to rób mi zdjęcie, rób mi. No, i pamiętaj, aż wyschnie to.
I fajnie.
Nie. Tak się zrobi.
Oczywiście
Ty musisz jechać do No to chodź tu, no to chodź tu.
te zbieramy, bo te są słabsze.
Chodź tu, przytrzymujesz. Zrobimy Olusiowi zdjęcie, co? Połóż go na poduszce, zrobimy razem zdjęcie Olusiowi. No to co? Tu, przy, musisz trzymać, nie raz nacisnąć. No to nie raz nacisnąć, tylko trzymasz. No to mów komu chcesz. Nie nacisnąć raz, tylko naciskasz i trzymasz. No, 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 no,
I przemieniamy tutaj mister Carrot na lepsze. Jeśli chcecie więcej takich filmów o typie właśnie sadzenia nasion, to piszcie w komentarzach, jeśli chcecie więcej takich filmów, to będę nagrywał więcej filmów. Oczywiście jak mi się uda zdobyć te potki,
no ale ty miałeś, nie miałeś na
ale ogólnie będę nagrywał więcej.
Ty nie miałeś zrobić.
Jak widzicie, mi tu czasami nie wychodzi te,
A to musisz trzymać cały czas.
te koszenie tych roślin, bo to jakoś mam tak dziwnie włączone, a nie przejmujcie się tym.
Nie w ekraniku, całą buzię twoją? No to teraz trzymaj
Ja sobie radzę z tym.
No i mamy normalne obrażenia. Jeszcze dodamy tego. Oj, tu już są za duże obrażenia. A, bo dobra, zostawimy. I no, myślę, że... O, patrzcie, dostałem kolejnego. Jeśli chcecie więcej konkursów, to piszcie też w komentarzach. Bo konkursy będę robił co kilka filmików. No chyba, że będziecie dużo o tym pisać, no to raz na kilka razy na tydzień. Oczywiście filmiki będą o różnych dniach. Czasami może nie być, no bo wiecie jak to jest ze szkołą. Ale będę się starał nagrywać dla was coraz więcej filmów. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam za oglądanie mojego filmiku.